Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Lorion i witam was w kolejnym odcinku Sleeping Dogs. I witam was na takim ładnym tle. Bo gra mi się ścięła, dobra, nieważne. I jeśli widzicie, coś za mną się błyszczy. Nie wiem, co to jest, ale zaraz możemy to sprawdzić. Wygląda jak jakiś list. Mogę to podnieść? Eee? Eee? Uhuhu. Solidny pieniądz. No więc tak, tu mam zaparkowany motor, bo chciałem tu sobie zrobić takie intro, a zobaczyłem właśnie tą kopertę. Nie wiedziałem, że to jest pieniędzmi. No ale fajnie, fajnie, lepiej mieć niż nie mieć. Na mapie mamy już zaznaczoną kolejną misję i lecimy do niej. To jest haracz autobusowy. Dobra, tu grzecznie jechać, bo policja. O, właśnie na mapie pokazał nam się taki niebieski znacznik. To są zadania policyjne. Wybieramy się za policjanta i działamy dla policji. Tak, tak, full, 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 full. I musimy zabić jakiegoś gangusa. Nie wiem, dużo jest takich rzeczy, ale przeważnie to jest zabić gangusa albo y, napad y, na sklep jakiś. Ale nie będę wam więcej spoilerować. Zobaczycie to w przyszłych odcinkach. Dobra, zaczyna się.
記住啊，影幅相。係咁先啦。My man Wei, you done good. You restored order to the night market.
Well, you took a chance on me, Winston. I wanted to make sure it paid off.
You got the right attitude. It's gonna pay off for you. You'll see. You know anything about the minibus racket?
Uh, same as everyone. If you want to drive a good route, you pay the toll.
That's right. You know the pickup on Marlboro Drive? The most profitable route in the whole fucking city. From now on, it's yours.
Well, thanks. I appreciate it, Winston.
<laughs> Dog Eyes will. Right now it's his route. But you know how to deal with him, huh?
It'll be my fucking pleasure.
I gotta take this. Take a few of the guys with you to back you up. Oh, she's a fucking snake.
Let's go.
Dobra, paru chłopaków za, za mną poszło. I jedziemy autobusem.
What's going on?
We're going on offense. Taking over Marlboro Drive.
No to super, będziemy tak na przystankach jeździć.
One man per stop. Anybody gives you shit?
Fuck them up.
Smack them around, no killing.
Pan obstawiam, że musimy być grzeczni,
Afraid of little blood?
Dog Eyes' son on Yee. We're taking the route, not declaring war.
żeby nie wzbudzić podejrzeń policji.
Kicking ass is fine by me.
I tak dalej, i tak dalej. Dobrze, że jestem wspaniałym kierowcą. Dobra, tu mamy kolejny pierwszy.
I'll take this one.
Jeden z naszych ziomów
Good job.
Yeah, kick his ass.
chodzi i się napieprza na przystanku. No cóż, takie życie w Hongkongu.
喂，我 諗緊，How come we're going after Dog Eyes? Shouldn't we be fighting eighteen K?
Dog guy came after us. This is payback.
Tu za parę metrów mamy
Plain and simple.
What if Dog Eyes complains to Big Smile Lee?
kolejny, drugi już przystanek.
What if he sends Mister Tong after us?
Look, dude, Dog Eyes might work for Lee, but Winston answers direct to Uncle.
W sumie rozwo- rozwozić tych
Nobody going to fuck with the chairman.
kataczanów nie jest fajne, bo się trochę pobić.
Nobody.
Dawno tego w sumie nie było. O, proszę. To, to będzie szybkie. Jak mrugniecie oczami, już ich nie będzie. Zobaczycie.
This is our stop now.
A tu, a jaki kontakt. Ale fajna budka, nie? Taka fajna niebieska. Ja nie wiem, który, którzy to nasi, a którzy to oni. No, zostaw mi go. Nadaj się. Tego skontruję. Leży. Podniosę go i wsadzę do kolejnej budki telefonicznej. O kurczę. Jest. I jeszcze jeden. Dobra, ostatni. O! Już tak dziwnie padł. Dobra. Wracamy do autobusu.
All right, you good with your fist.
I jedziemy na kolejny przystanek Admiralty.
I'll give you that.
Thanks.
Yeah, we have another guy with us a while back. He was good with his fist, too. Came out of nowhere. Good story.
Dobrze, że te przystanki są tak blisko siebie.
Didn't talk much. You remind me of him. A lot.
Bo jakbym miał jeździć autobusem po wszystkich przystankach w całym Hongkongu, to by była
Turned out he was a cop. That's why he couldn't kill anyone, see? So now we know how to spot a rat.
You talk.
masakra. Bo by było oddalenie
You know that?
You know what they do to traitors, right?
od siebie, od siebie o parę kilometrów.
When Tong is done with them, he buries them alive, six feet under. Nobody coming for you.
Głupie drzewo.
Hey, fuck you, Conroy.
I still think about that poor fucker sometimes.
Drzewo takiego chudego nie mogę pokonać, a latarnie to tak łatwością pękają. Dobra, zbliżamy się koło komendy policji. Tu jest kolejny przystanek.
Let's go.
No, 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 you stay here. I'll deal with this. Watch how a real man does it.
Son of a bitch.
Pan tam jest jakiś autobus wróg. Super.
Hey, you. You want this route, you better pay for it.
Ej, mam nękać kierowcę.
Are you stoned? I already paid, dog eyes. Belongs to Winston now. Winston? I don't know Winston. Pull over and I'll tell you about it. You're wasting my time.
Ja się rozpędzić nie mogę.
How about I break your legs and see how you drive then, huh?
Halo, halo.
I still drive better than you.
Się rozpędziłem.
I finish my route before you finish picking your nose.
Się rozpędziłem.
Winston must be recruiting dumbass peasants from across the border. Never seen a car before? Go back to your mule before you get hurt. <laughs> You gonna do? Okay, okay, I'm going.
Zatrzymał się.
Get out of here. I'm taking your passengers. Okay, okay.
啊，你估發生咩事啊嗱？
There's a slight problem with your bus, so we're doing a change.
Kłótnia o pasażerów. Tego jeszcze nie było. Nie było tego.
Don't worry, people. After a quick change of drivers, we're on our way.
O, zawróć tym bydlakiem.
我好忙㗎，你知唔知塞一塞我冇咗幾多錢啊？
Fajnie, ta policja jakoś świeci się tak na... A to nie jest policja. To jest zasadzka.
哇！啲人做乜嘢啊？
Dobra.
Hang on.
Weź tam. Ryj asfalt.
Who the hell is this guy?
Gorzej jak kierowca jest czarny, to ten zarys nie był na miejscu.
Mistaken identity, people. Don't worry.
唔係啊，咩事啊？
Dobra, ale padają jak jakieś marchewki.
我做咗咩有啲咁嘅報應啊？
Dobry kierowca. Nie ma co.
Just relax.
Halo, proszę mnie tutaj zostawić. Co ja wam zrobiłem? Wynocha. Czuję się, jakby jakiejś mrówki mnie oblazły. O, teraz fajnie, nastrój pasażerów.
救命啊！你啲煙嚟定定幾好啊！
Czyli pewnie jak stuknę coś, to będą się drzeć, że jestem głupi. Właśnie, zamiast śmieci. To nastrój spadł. Lecę sobie blisko. Musia-, musiałem to zrobić. Musiałem.
The real bus driver never drives like this.
Here we are, people.
This was probably the most exciting thing that happened all week.
No, poda-, podobało się.
You're not driving the Tsim Sha Tsui route, are you?
Misja zrobiona, nie? No, ale przyda mi się trochę. Trochę poziom policji mi się przyda.
Ja powinienem zadzwonić do wujka.
Hey, wait. I work with Tran at the chop shop. We noticed you still don't have your own ride. Come by any time if you want to buy a car.
Oh yeah? How much will that cost me?
Don't worry. We'll give you a good deal.
Can I help you?
Sun On Yee never pay full price.
Dobra, fajnie, mam dealerów samochodów zaznaczonych na mapie. Szkoda, że nie, nie ma tego w prawdziwym życiu.
Ah, there you go.
Nie żeby coś, no ale, ale mogło być, mo, może być to, nie? Trochę to by było przyjemne, nie powiem. Dobra, idziemy zrobić misję taką. Są misje poboczne dla policji i są misje fabularne, gdzie kogoś ścigamy i tak dalej, i tak dalej. Są takie misje poboczne, tak jak mówiłem, że jesteśmy oddziałem SWAT, ale mamy jakąś żółtą kropkę. Co to za żółta kropka? Chyba pojedziemy do tej żółtej kropki. To jest tutaj niedaleko. Ja jestem ciekawy, co to jest. Okej, jakaś misja nam się odpala. Żeby przechwycić... Uuu. Nie, nie, no to, to się szanuje, no proszę państwa. Ja jednak tę syrenę włączę, bo fajnie wy macie głos, nie? To jest ciekawe. Uuu, uuu, man. Ja to zasuwam mega. Te takie auto to jest. No, no. Nie skończyło to zadanie. Mm. Chodź tu, typie. No, no, dobra. Jechałem, znowu jest typem. No, to nawet chciałka. Ludzie się po kolei chyba. Żeby szybko zaznaczyć. Nie wiem, że mam szybko w tej grze. O nie, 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 nie. Proszę mnie tu nie blokować. Halo. Policja. Dobra, kupię ko- Kończ to, kończ. Ty, ty skończyłeś to. Mówiłem, mówiłem, ty skończyłeś to. Dziękuję, do widzenia. Mamy właśnie yy, P D dla policji dość dużo. Mam mundur Super SWATA i piętnaście kafli. I fajnie, mam ten, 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 jak to się nazywa? Samochód. Słowa mi zabrakło. Możemy tam robić tę misję? Wątpię. Więc uciekamy od policji? Nie. E, więc zrobimy coś na mieście. Takiego, takiego fajnego. Pokażę wam zadanie policyjne. No mamy jeszcze czas. Będę tak robić odcinki dwadzieścia minut, chyba że będziecie chcieli dłuższe, może krótsze, ale dwadzieścia minut jako a, dla tej gry to jest już dość optymalny czas, bym tak powiedział. Piszcie mi w komentarzach, jaką chcecie też grę. Ja spróbuję się to nagrać. Ja chciałbym bardzo Postala czwórkę nagrać. Czekam tylko, aż pieniążki wpadną i będzie kupowane. Wyeli-, wyeliminuj wszystkich bandziorów w miejscu.
P T U on the way.
Dobra, nie ma sprawy, chodźcie. Idziemy się? Idziemy się. O, z tasakiem do mnie. Zabiję. Ci są tu. Jako policjant, łapiąc typa, to mamy paralizator. Pokażę wam. Mamy paralizator, możemy popieścić typa prądem. On tam zemdleje, po chwili wstanie. No i możemy typów też skuwać. Dość fajne. Podoba mi się taki motyw policyjny.
Chciałbym mieć coś takiego, że na przykład G T A albo osobną grę do tego. Niby są jakieś, ale te gry nie wyglądają jak to. Są też mody do G T A, L C P D, V R i tak dalej.
That was not what I expected starting my patrol. Thanks for your help.
To też nie dla mnie. Tylko się uwinęliśmy z tym oczywiście. No. Bo żeby, żeby gra wyglądała policyjna, policyjna realistycznie, to na przykład G T A, to musi mieć mody na różne światła, zmianę y, wyglądu. A to, to raczej nie dla mnie. Nie, ja wolę całą grę. I później jakieś mody są niekompatybilne i później są z tego same problemy. Jak, to był cud, jak jest problem z samą grą. Bo zwykle są problemy z zamienieniem z komputerem. Później, później to jest potrzebny format. Więc nie, nie. Upadaj, grubasie. No, dziękuję, dziękuję. Tego złamię? Nie złamałem. Dobra. Leżącego się nie bije, ale no tak, w imię zasad to chyba można. Otwieramy skrytkę. Co tu znajdzie-, znajdujemy? T-shirt, serek i pięć tysięcy. Jak miło. Pewnie jak się rozgadałem na temat modów, widzieliście, że wkładłem typa do bagażnika. Teraz można się trochę nad nim poznęcać. No, to nie działa tak, że on dostanie jakieś obrażenia, jak będziemy jeździć. Coś takiego. Ale można się z nimi, z nim pobawić. Ja mam coś w rolach i lubię sobie chować ludzi do samochodu. Na przykład teraz można go wyciągnąć i uderzyć drzwiami. Potem robić szybę. I gościu nie, nie, nie wstanie. No, może trochę jestem z wyrolem. A to mi się nie wydaje.
Dobra, mam tu ostatnie y, zadanie policyjne. Wykonamy je, póki mamy jeszcze czas. O, przejechałem, bo patrzyłem na licznik. Dobra. Dobra, proszę, proszę. Jaka teraz jest misja? Okej, jesteśmy w jakimś panie. Się zatrzymać typa. Nie lubiłem tego typu misji, bo tym pierdkiem to, to tak... No, no nie za fajnie. Jakby ten typ wyjechał na autostradę gdzieś, gdzie mógłbym się rozpędzić. O, tu, tu mamy jakąś skocznię. No tak. Tak, tak se. Jechałem. Ale doganiamy typa. Doganiamy tego gangstera, gangusa. Ja nawet za, za bycie policjantem dostanę mało doświadczenia. Bo zabijam ludzi. O. Wiecie co? Zrestartuję tą misję. Tak będzie najlepiej. Bo najlepiej to złapać tego typa na początku, bo później są problemy, jak on się rozpędzi. Przynajmniej dla mnie. No i dupa, Jasiu. Typo się rozpędza. Czy go dogonimy w tym odcinku? Jeśli oczywiście nie dogonimy go w tym odcinku, to go dogonię osobiście. Po co skręcałeś? Jezu, debilu. A gdzie kierunkowskaz? No proszę cię, chodź tu. Prędzej czy później i tak cię złapię. O, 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 mamy go w dupę. Dobrze, mamy go, mamy go. Nie? Wsiadaj. O, właśnie mamy taki mundur u nas w szafie w garderobie, bardzo polecam. Zabiłem cywili. Straty materialne. Dobra, aresztuj podejrzanych. Już wam pokazuję, jak to wygląda.
H Q has identified the suspect. They need him in one piece and able to talk.
Tu na górze możecie sobie przeczytać. Porazimy sobie najpierw typa. Właśnie coś takiego. To jest bardzo fajne, mi się podoba. Osobiście.
Kolejny. Chłopaki. Go podnosimy. Uuu, ojejku. Przejechał jemu po głowie.
He's done. Got him in custody.
To nie za ciekawe, nie za ciekawe. Co? O. No. No ale dwadzieścia koła mamy plus S U V. Dobra, jest git. Więc subskrybujcie, komentujcie i lajkujcie. Właśnie teraz macie okazję zobaczyć playlistę yy, gry Sleeping Dogs. Bardzo polecam. Zostawcie lajka, jeśli wam się podoba seria. Zasubskrybujcie, cze-, yy, czekajcie. Jeśli spodoba wam się seria, komentujcie i polajkujcie. Jeśli ja wam się spodobam, to takie no homo, to jeśli się tak zdarzy, to zasubskrybujcie z dzwoneczkiem i ja wtedy, wy wtedy będziecie mieli powiadomienia. Więc cześć i czołem, do następnego.